Tak.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piątek, 14 marca, godzina 9:30, jakoś tak. No cóż, przedostatni dzień naszej przygody tutaj. Nie wiem, czy dzisiaj gdzieś pójdziemy, czy sobie dzisiaj nie zrobimy takiego dnia chilloutu tutaj. Będziemy sobie odpoczywać. Na pewno wiem, że wieczorem przyjedzie Ewa. Coś albo będziemy grali, albo coś będziemy oglądali, żeby spędzić miło nasz ostatni wieczór tutaj w Szkocji. Słuchajcie, dostałem wyzwanie od Wiktorka, żeby spróbować fasolek różnych smaków. I tutaj mamy na przykład tak, arbuz lub kapusta.
Kapusta?
Tak, to jest kapusta, bo widzę po wyglądzie.
No.
Tort urodzinowy albo mydło. Guma balonowa lub
Mouthwash.
mouthwash, nie wiem, co to jest.
Czyli takie coś, że to możesz sobie opłukać buzię.
O Jezus.
O matko.
Płyn do płukania ust, to matko jedyna. Okej, cola i karma dla psów. Truskawka chili. Albo tropikalny i curry.
Jeśli ty spróbujesz, to ja spróbuję.
Okej.
Jo, ja też jeden raz mogę.
Tylko wiesz co, to chyba było tak, o. Chyba tak to jest, nie?
No.
No, bo poznaję po kolorach. No dobra, to ile mam zakręcić tymi strzałkami?
Raz.
Raz? No dobra, raz, dwa, trzy.
To jest coś dobrego.
Kola lub żarcie dla psów, o nie.
O! <laughs>
Raz, dwa, trzy. Jest, to jest kola, dobrze. <laughs>
O nie!
No i biedny Wiktor do łazienki poleciał przepłukać buzię, o nie.
Małej z jednej strony?
No, tu trzymałem, no i kręcisz mocno raz. Raz, dwa, trzy. Co mamy?
Kary.
Tropika lub curry, to nie tak źle u ciebie. Ty lubisz curry.
No, może będzie kary, no to dobrze.
No właśnie, kiedyś próbowałam, ale takie średnie było. Kary.
O, jak leci na żywioł.
Chyba mamy tropical. Dobre.
O, dobra, uff. No to mamy szczęście.
Mega słodkie.
Wy macie szczęście.
No to się udało na szczęście. No cóż, to jest nasz przedostatni dzień tutaj naszej wędrówki w Szkocji, naszej przygody. Stwierdziliśmy, że tak nie do końca będziemy siedzieć w domu. Przejdziemy się na mały spacer. I dotarliśmy, słuchajcie, do rzeki Garnock. To jest rzeka, która ma długość około 40 km. I w Kilwinning jest bardzo ładny deptak. Tutaj sobie rzeczka płynie, jest całkiem ładna pogoda, jest całkiem ciepło.
Nie wieje.
Przestało na szczęście wiać, bo rano trochę faktycznie wiało chłodem. No i co? Przejdziemy się na mały spacerku. Rozkoszujmy się jeszcze tą piękną pogodą. I cieszmy się naszym pobytem tutaj. Bo naprawdę, no warto było tu przylecieć, warto było to wszystko zobaczyć. Więc ruszajmy w drogę. Tu jeszcze Madzie naszła pewna refleksja, jak żeśmy tutaj szli, odnośnie chodników.
No, że ciężko byłoby mi tutaj tak na co dzień. Bo jednak tu są w większości takie nierówne te chodniki. To nawet nie są chodniki, tylko takie, jak to powiedzieć,
Takie mini pagórki. Są straszne nierówności, tak, czasami jest wysokie są te chodniki, czasami są nisko i są strasznie nierówne.
no wyżej, niżej.
Zamiast tak być na płasko, jak właśnie taki deptek, jak tu jesteśmy teraz, to to jest tak, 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 tak.
No ciężko.
Samemu byłoby trochę ciężko, no mi też łatwo nie było w niektórych momentach, ale ogólnie da radę, tylko że kurczę, no mogło być trochę bardziej równo, nie? I niektóre chodniki mogłyby być troszeczkę szersze mimo wszystko, bo z jednej strony chodniki są bardzo szerokie, a po drugiej stronie ulicy są niestety bardzo wąskie. I zmieścić się wózkiem, no nie jest to zbyt łatwa sprawa. Więc trzeba mieć to na uwadze, jak się tutaj przylatuje, nie?
Ale plus, że do autobusów się wchodzi z przodu, obok kierowcy, czyli on od razu cię widzi i automatycznie się pyta, czy otworzyć rampę. To u nas by się przydało takie coś, bo co u nas się wchodzi po środku, często nas nie widzą, a tutaj jest to jakby automatycznie, że się pytają.
Zdecydowanie tak. Nie widzą, nie widzą, no.
No, także super to jest tutaj.
Nawet jest taka też uwaga, jeśli chodzi o pociągi, że na samym dworcu Stacje kolejowe są przygotowane dla podróżujących osób, które są na wózkach inwalidzkich, że oni na dworcach mają swoje rampy. Więc jeżeli obsługa dworca nas widzi, że chcemy jechać jakimś pociągiem, to mieliśmy kilka razy takie sytuacje, że się nas zapytali, dokąd chcemy jechać, jakim pociągiem i mówią i się pytają, czy szykować dla nas rampę. I jeżeli zbliżała się godzina odjazdu pociągu czy przyjazdu, to oni przychodzili już z gotową rampą i obok nas stali właśnie z taką rampą i czekali na przyjazd pociągu.
No bo u nas jest rampa w pociągu, a tutaj rampy są na dworze, więc to też jest ciekawe.
Tak, są na dworze. Nawet na peronach widzieliśmy nawet te rampy, chociażby widzieliśmy to w Kilwinning samym widzieliśmy i chyba w Irvine też, nie jestem pewny, ale w Kilwinning na pewno była tam rampa na którymś peronie. Mało tego, i widzieliśmy też, że konduktorzy są bardzo przygotowani na obsługę osób na wózkach, bo u nas w naszych pociągach to nie jest takie oczywiste, żeby obsługa pociągu wiedziała, jak rozłożyć rampę, w którym miejscu, gdzie to się odkręca, jak to ułożyć. Często się motają z tym nawet przez dobre 5 minut.
No.
A tutaj to tylko pyk, pyk, raz, dwa, można wysiadać, można wysiadać i można podróżować. Także polscy konduktorzy, uczcie się od Szkotów. <laughs> Nie jestem do końca pewny, czy żeśmy wspominali, ile Kilwinning ma mieszkańców, ale to jest miejscowość, która liczba ludności sięga około 16 tysięcy mieszkańców. To nie jest jakoś specjalnie dużo, ale dużą zaletą Kilwinning i ogólnie okolicy jest taka, że jest taka cisza, jest taki spokój. Ptaki śpiewają, rzeczka sobie płynie. Można sobie odpocząć, zrelaksować się. Bo mówiąc szczerze, jak byliśmy w Glasgow, to faktycznie widać był ten miejski zgiełk. No i ciężko tam trochę było, nie? Jeśli chodzi o poruszanie się swobodne i tak dalej. Chociaż ogólnie Glasgow mi się bardzo podobało, to jest naprawdę bardzo ładne miasto. Ale zdecydowanie wolę takie bardziej zaciszne miejsca, typu właśnie Kilwinning, czy Irvine, czy Largs.
Jesteśmy na deptaku Kilwinning. Jeszcze tu nie byliśmy.
Trochę przypadkiem tu trafiliśmy, bo zmierzaliśmy w jednym kierunku, ale przy okazji zobaczyliśmy, że jest deptak. Ludzie pewnie jeszcze w pracy, bo za dużo ludzi to tutaj na razie nie ma.
Byliśmy na poczcie zobaczyć, czy są magnesy,
Niestety nie było.
ale nie było. Może jeszcze gdzieś tu znajdziemy.
A tu mamy Kilwinning Abbey. To jest opactwo w Ayrshire, z tego co żem tak na szybko wyczytał.
Z lewej też z kamery są jakieś ruiny.
Tak, to są ruiny właśnie jakiegoś tam zamku. Tutaj w ogóle jest kościół, właśnie, to jest kościół. Nie wiem, czy można wejść do środka.
Będziemy próbować.
Spróbujemy. Ale ogólnie robi to wrażenie. Bardzo fajna atrakcja. I wrony, no... Kurczę, no, robią wrażenie. Ogólnie jedną z ciekawostek, jaką jeszcze mamy dla was z Madzią, to jest taka, dlaczego auta w Wielkiej Brytanii mają z przodu białe tablice rejestracyjne, a dlaczego z tyłu mają żółte? Pytałem się Magdy, pytałem się Adama i nie byli w stanie mi na to pytanie odpowiedzieć, ale ja wyczytałem sobie, dlaczego tak jest, ponieważ wyobraźcie sobie, że to pozwala kierowcom brytyjskim ocenić bardzo szybko, czy auto, do którego jadą, zbliża się do nich na pierwszy rzut oka, czy się od nich oddala. I to jest ponoć dla nich bardzo duże ułatwienie i dzięki temu mogą łatwo ocenić bezpieczeństwo na drodze. Czy są wystarczająco daleko od samochodu, czy blisko i czy auto się do nich zbliża, czy się od nich oddala. Dlatego tak postanowili, że z tyłu będą mieli tablicę koloru żółtego, a z przodu tablicę koloru białego.
Dzień dobry, dzień dobry. Sobota, 15 marca, 8:30. No cóż, this is the end naszej przygody szkockiej. Dopakujemy się, resztę rzeczy trzeba dopakować i wyjeżdżamy do Edynburga na lot powrotny do Polski.
A tu mamy most, który się nazywa Forth Bridge. I to jest most, który może mieć długość, nie, może około kilometra. I jak jest w Polsce takie powiedzenie, że coś jest syzyfową pracą, to w Szkocji mówi się tak w polskim tłumaczeniu, że to jest taka praca jak malowanie Forth Bridge. A dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś by zaczął malowanie Forth Bridge, przemalowanie od tej strony, malował, malował, malowałby aż tam do końca, to tak naprawdę, żeby był idealny, dobry efekt, musiałby jeszcze raz zacząć malować od samego początku i znowu tu, tu, tu i tu. Więc jest właśnie takie powiedzenie, W tłumaczeniu właśnie na polski, że to jest taka praca jak przemalowanie Forth Bridge. Is work like painting Forth Bridge, czy coś takiego. Okej, jesteśmy już na lotnisku w Edynburgu. Po kontroli bagażowej wszystko się udało. Jesteśmy w takim specjalnym pokoju, gdzie czekamy na asystę, na wejście do samolotu. Wypijamy kawę i wracamy do Polski. Come to Poland, to Poznań. Ja.
Okay. Maybe you want to put the brake on there, just so it doesn't let it slip back.
No to jesteśmy w samolocie.
Tak jest.
Za 10 minut startujemy do Poznania i wracamy do szarej rzeczywistości mocno.
Asysta mega super, pani mnie podwiozła pod dział z perfumami. Jestem wypsikana
Si. Perfumem Si.
Si Armani.
Tak, i jeszcze do tego zapytaliśmy się jej, czy jakieś magnesy są tutaj do kupienia z Edynburga i nas zaprowadziła jeszcze do sklepu z suwenirami.
No, Jeszcze dwa magnesy kupiłem.
No właśnie.
Magnesy muszą być.
To na koniec naszej wyprawy rozkoszujemy się pysznymi Walkersami. Jakie tam masz swoje ulubione, weź się pochwal.
Bekonowe.
Bekonowe. A ja zostałem wierny tym, co robiłem 5 lat temu. Oczywiście prawn cocktail o smaku krewetek. Pysznościowe mocno. Te kwaskowe są takie dobre właśnie. Jest to kwaśne. Kwaśne, takie intensywne. Oj tak. Wylądowaliśmy. Jesteśmy już w Poznaniu. Czekamy, aż ludzie wysiądą i za chwilę my wysiadamy. Jedziemy do domu. Kochani, jesteśmy już w domu. Wróciliśmy cali, zdrowi.
Jeee!
Daliśmy radę mocno. Zadowoleni, szczęśliwi. Bez jakichś tam nie wiadomo jakich przygód po drodze powrotnej do domu.
Chociaż popsuła się winda przy samolocie i zjeżdżałam takim jeździkiem po schodach.
Tak, takim... No, karma się przestawiła dla kota.
Cimu, pokażemy ci, bo jest szczęśliwy.
No właśnie, no właśnie.
No i
Szczęśliwy mocno, ale tak, faktycznie, no była taka sytuacja, że nie mogli nam podstawić tej windy, co zawsze nam podstawiali, bo się popsuła dzień wcześniej i musieli tutaj przywieźć takie specjalne krzesełko na kółkach, więc Madzia dzięki temu mogła sobie zejść, że tak powiem, po schodach i być na płycie lotniska.
bo się popsuła.
I plus był tego taki, że mogliśmy sobie zrobić zdjęcie przed samolotem.
Ale nie zejść po schodach, zjechać.
No zjechać po takich kółkach, bo były takie kółka, tak jakby ala kwadratowe.
No. Tak, tyk, tyk.
Cyk, cyk, po schodkach, cyk, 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 cyk.
A najśmieszniejsze, że potem czekaliśmy na autobus, to <laughs> podjedzie i nas podwiezie tych ludzi z tego samolotu
W budynku lotniska
no właśnie. I kurczę, przede mną mnie już wysadzili, kolejną panią na wózku, taką starszą,
wysadzali na zewnątrz.
chcieli zwieźć i nagle ta rampa od autobusu pod nią prawie już ją chciał wywozić, ale załamała się rampa, więc dobrze, że nie pod nią, bo by jeszcze jej się coś stało.
No właśnie, nie? Pierwszy raz taką sytuację w ogóle, żebym widział, nie?
<laughs> Że odłamała się od autobusu, a to było dosyć takie...
A wytrzymałość 350 kilo, nie?
No właśnie, to pani była chudziutka, tak jak ja. Ja nie wiem, co tam się stało.
Nie mam zielonego pojęcia. A w ogóle tu widzicie kubek, co Madzia sobie w Charity kupiła. Piękny, za jednego funta.
Tak.
No i słuchajcie, kochani, no jesteśmy trochę zmęczeni. Zresztą no widzicie po Madzi, że jest zmęczona trochę.
<laughs>
Ale co możemy wam powiedzieć? No, ja myślę, że wyprawa dała nam się kapitalnie. Pogoda, jaka była w Szkocji przez ten cały tydzień, to był po prostu jakiś ewenement na jakąś skalę w ogóle światową, bo rozmawiałem z moim szwagrem, rozmawiałem z moją siostrą i mówili, że to jest nieprawdopodobne, żeby taką pogodę mieć cały tydzień. Że to jest pierwszy raz co najmniej od roku, że jest tak ciepło i jest takie słońce non-stop cały tydzień. I dzięki temu mogliśmy pozwiedzać parę pięknych rejonów i tu przechodzimy do pytania, co Ci się najbardziej podobało w Szkocji.
W sumie to mi się wszystko podobało. Jestem taką osobą, że lubię zwiedzać, lubię nowe miejsca odkrywać. Zazwyczaj w każdym kraju dobrze się czuję, nie czuję się dobrze w takich zatłoczonych, wielkich miastach, ale no nie byliśmy w takim miejscu, no w Glasgow chwilę tam byliśmy, ale potem byliśmy na zwiedzaniu, więc tak nie odczułam tego.
Glasgow trochę było ludzi.
Więc bardzo mi się podobała taka natura prosta, że tu się podjedzie na górkę, tu chodzą owieczki, tam ludzie,
To było super.
że ludzie chillują, że se namiocik rozłożą, że kurczę, natura, że tu człowiek się uśmiechnie. Jak oni mówią, haja!
Heja, się przywitają po prostu z obcym człowiekiem, się przywitają uśmiechem z radością.
Oni mówią haja, haja, heja, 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 jak to się komórkowa heja.
Hej, heja, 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 no właśnie, to było fajne. No, jak ta sieć komórkowa z łapką, dokładnie.
<laughs>
Ale powiem wam tak.
Ale czekaj, bo jeszcze tylko dokończę, co mi się podobało najbardziej, to te jeszcze te wyżyny.
A, dobra, no mów. Jasne, pewnie.
Te górki, pagórki, ten zamek, ten pierwszy dzień to byliśmy.
No tak, w niedzielę co byliśmy, no, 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 no.
I to, że tak niespodziewanie nam się udało tego Szkota w tym narodowym stroju dogonić.
Tak, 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 w Glasgow.
Bo ja mówię do Grzesia, bo my już mieliśmy iść gdzieś indziej, my mieliśmy już iść na pociąg. Ja mówię do Grzesia, słychać dudy, idziemy za tym głosem. I tak kurde, żeśmy potem po tym dźwięku lokalizowali, gdzie to jest. I akurat para młoda wychodziła z kościoła, bo oni tylko przy takich oficjalnych wydarzeniach.
Mhm.
I po prostu oni mieli ten swój moment, no wiadomo, że my nie przeszkadzaliśmy, tylko tam w odstępie metra tam obserwowaliśmy.
No nie.
Potem jak już weszli oni do auta, to pojechali chwilę dalej, To zagadaliśmy do tego Szkota, czy zrobi sobie z nami fotkę, no i się udało.
Foteczkę, tak jest. Tak, mamy foteczkę, tak jest.
No i super, ale mnie cały czas ciekawi, czy oni nie noszą tych majtek pod tym strojem, <laughs>
Ja nie wiem, czy chcę wiedzieć, wiecie? Ja nie będę wnikał w szczegóły, czy oni noszą te gacie, czy nie noszą tych gaci.
Bo ja tak słyszałam, ale nie wiem, bo nie widziałam, nie patrzyłam.
No, byłbym trochę skonfundowany, gdybyś spojrzała, czy mają gacie, czy nie, ale w każdym razie, co mi się najbardziej podobało przede wszystkim to, co ty żeś mówiła, że ogólnie ta natura, ogólnie właśnie te rejony właśnie takie jak właśnie Salt Coast, gdzie było słychać ten plusk tej wody na tym wybrzeżu, czy właśnie ten zamek w Kilwinning, wyspa Largs, no ciężko wybrać, które z tych miejsc było najlepsze, które mi się najbardziej podobało.
<laughs> Ten most dzisiaj, o ja.
Dzisiejszy most też był naprawdę cudowny, robił ogromne wrażenie też na nas i no ogólnie powiem wam tak, no jasne, mów.
No super. Ale jeszcze dopowiem, że dużo zawdzięczamy miejsc, które zobaczyliśmy sobie, ale też właśnie tutaj twojemu szwagrowi, twojej siostrze, tak?
Mojej rodzinie, szwagrowi, mojej siostrze, tak jest.
Bo wiele ciekawych miejsc nas zawiózł, za co dziękujemy żonie również i pozdrawiamy.
To dziękujemy bardzo. Tak, jak najbardziej Was pozdrawiamy, to już z Poznania serdeczne.
Bo w takie zakamarki nas tam zawiózł, że my po nogach, no to raczej byśmy tam nie dojechali, bo my nie mieliśmy tam swojego samochodu.
Nie, nie mieliśmy samochodu, my tylko, jeżeli się poruszaliśmy, to tylko komunikacją autobusową albo kolejową, nie?
Komunikacja.
Przez pociągi, tylko i wyłącznie. Przez samochody w ogóle żeśmy tam nie operowali, bo ja bym się bał nawet jechać tam samochodem, patrząc na to, że tam jest ruch lewostronny, prawda?
W lewo.
Kierownica jest po prawej. Ale w każdym razie, tak jak Madzia mówiła, wielkie podziękowania, tak jak najbardziej, dla mojej siostry Magdzi, dla mojego szwagra Adama, za to, że w ogóle nas przenocowali, za to, że nas przywieźli w wiele pięknych, ciekawych miejsc. Również podziękowania dla Ewy, bo też tutaj spędziła z nami po części też fajny, wolny czas. Super było się zobaczyć.
No i dla rodziców Adama też super.
Tak, tak, jak najbardziej.
I dla dzieciaczków, i dla psich dzieci,
Dla dzieciaków też jak najbardziej. No, dla psich dzieci, no właśnie.
<laughs> dla Betty, Dusia.
Betty, Rico i dla Lucynki, jak najbardziej.
Lucyka, no właśnie.
Dla Lucynki.
No już tęsknię za nimi, ale tu mamy swojego Simbu.
Mamy tu swojego Simbu właśnie.
On też tęskni.
Tęsknił, ale miał godną opiekę, także też dla Mai wielkie podziękowania za to, że się kotem zajęła. Słuchajcie, tak reasumując, no Szkocja jest pięknym krajem. Byłem tam już piąty raz, Madzia była pierwszy raz.
Pierwszy.
Madzia jest zachwycona Szkocją i myślę, że jak okoliczności pozwolą i czas, to jeszcze do Szkocji na pewno wrócimy. O, jest nasze dzieciątko, stęsknione mocno.
Ojej,
No cóż, no pozdrawiamy całą trójką. Dziękujemy za to, że byliście z nami, że śledziliście naszą relację. Co złego to nie my. Jeżeli jakieś tam, za przeproszeniem, fuck-upy, jakieś wpadki, coś źle, żebym powiedział, to z góry przepraszam.
O, to ja też, ale nie wiem.
Madzia też z góry przeprasza.
Starałem się być grzeczny.
Starała się być grzeczna, ja zresztą tak samo. Co jakąś tam wiedzę chciałem przekazać, to przekazałem, to co wiedziałem. Jeszcze pewnie wielu rzeczy nie wiem i będzie na pewno okazja jeszcze zobaczyć, pozwiedzać nowe kraje. Ale w każdym razie kończymy przygodę szkocką. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami. No i co? I do zobaczenia. O właśnie! Trzymajcie się, pozdrowionka. Na razie.
Pa!
Cześć.